Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Najbliższe 3 miesiące, jakie będą? Do wyboru 3 karty, wybierz sobie jedną. 1, 2 i to jest 3. Ok. Jedyneczka. Jakie będą najbliższe 3 miesiące dla Ciebie? I co tutaj się pokazało? Myślę, że tutaj aspekt związany z pracą, z finansami się mocno pokazał i tutaj coś będzie się energetycznie w tym temacie zmieniać. Karty mówią, że za te 3 miesiące to Ty poczujesz się radośnie. Jeżeli jesteś na takim etapie teraz w swoim życiu, gdzie ciąży Ci praca, ciąży Ci ten temat finansowy, gdzie nie wiesz, jaką decyzję podjąć, być może masz możliwość pójść do pracy, ale ograniczają Ciebie jakieś inne życiowe sytuacje, albo masz możliwość zmienić pracę, ale boisz się, bo czasy są ciężkie, czasy są niepewne i nie wiesz, jak tam Ci będzie się układać, to karty mówią, że za te 3 miesiące Ty już podejmiesz tą decyzję i wybierzesz mądrze. I czeka Ciebie nowy początek. I tam poczujesz się radośnie i poczujesz się jako osoba bardzo spełniona. Tak, tutaj też karty mówią, że za te 3 miesiące Ty możesz bardzo mocno zweryfikować swoje otoczenie, towarzystwo, ludzi, którymi się wokół siebie otaczasz. Wszelkie jakieś kłamstwa, półprawdy, intrygi, niedopowiedzenia, coś, co jest ukryte, zakryte, o czym inni wiedzą, tylko Ty nie wiesz, to wyjdzie na jaw. A takich fałszywców, takich zazdrośników pogonisz ze swojego życia. Zrobisz mocne czystki w swoim życiu. Jeżeli jesteś na etapie jakiejś żałoby, cierpisz z powodu utraty kogoś albo utraty czegoś, straty czegoś, to karty pokazują, że przepracujesz to i wróci do Ciebie taka wewnętrzna radość, spokój ducha, zadowolenie i satysfakcja. Satysfakcja ze życia. Więc uważam, że Twoje problemy zaczną się małymi krokami rozwiązywać, a Ty będziesz już na pozycji kogoś, kto czuje się w pewnym sensie zwycięzcą, kto czuje radość w sobie, bo dokonał mądrego wyboru. Wszystkiego pięknego.
Dwójeczka. Najbliższe 3 miesiące jakie będą dla Ciebie? Te 3 miesiące przyniosą Ci bardzo duże zmiany w życiu Twoim, w Twoim rodzinnym życiu, w relacji, w której jesteś, w rodzinie, którą tworzysz. Karty pokazują, że dużo się będzie działo, bardzo dużo. To będzie taki czas, w którym będziesz się dużo przemieszczać, coś sobie zaplanujesz, nie wszystko może dojść do skutku, nie wszystko może układać się tak pomyślnie, jakbyś tego chciał, chciała. W ciągu tych najbliższych 3 miesięcy mogą tutaj jakieś problemy zdrowotne wyniknąć u Ciebie albo u Twojej rodziny, jakby rodzina będzie chorować, może dzieci, dziecko, czas szkoły będzie, wirusy, zarazy, przeziębienia i tak dalej. Karty też mówią, że jakieś sprawy mogą utknąć na chwilę. Może być tak, że coś będzie pięknie się toczyło i będziesz widział, widziała te światełko w tym ciemnym tunelu i raptem nagle bach, jakiś zastój, przestój, coś wstrzymane i pewna sprawa utyka na jakiś czas. Karty też mówią, jeżeli jesteś w skomplikowanej relacji, z której chciałabyś się wyswobodzić, relacja związkowa, relacja rodzinna, relacja przyjacielska, będziesz mieć mętlik w głowie. Z jednej strony będziesz chciał, chciała to zakończyć, z drugiej strony będziesz się bał, bała zrobić ten krok naprzód. I tak jakby te odejście, zakończenie zostanie odłożone na jeszcze jakiś czas. Nie będzie tu rozwiązania problemu, nie będzie tu pójścia naprzód. Ale mimo wszystko w ciągu tych 3 miesięcy czekają Ciebie jakieś zmiany. Coś mimo wszystko się u Ciebie zmieni. Ale karty też pokazują, dużo jakichś wewnętrznych myślokształtów będzie. Te osoby, które są osobami wolnymi, mogą kogoś do relacji poznać. Tu się pokazuje, ktoś z przeznaczenia idzie do Ciebie, wchodzisz w relację i tą relację na razie będziesz trzymać przed swoim otoczeniem, przed tym światem zewnętrznym w ukryciu. Będzie to taka relacja w tajemnicy. I ja bym tu jeszcze powiedziała, że w sprawach finansowych, w sprawach zawodowych, tutaj fajnie może się toczyć. Tutaj możesz mieć wrażenie, że chociaż w tym temacie udało Ci się i możesz czuć się jak osoba, która wygrałaby los na loterii.
Jakieś wygrane do Ciebie idą, więc bierz udział w różnych konkursach, zdrapkach, loteriach, grach losowych, tak? Bo tutaj jakieś wygrane mogą do Ciebie przyjść i podjęcie decyzji w temacie pracy też tutaj się pokazuje. Coś fajnego. Praca tak jakby z przeznaczenia idzie. Wszystkiego pięknego. Trójeczka. Najbliższe 3 miesiące, jakie będą dla Ciebie? Przede wszystkim karty pokazują, że do niektórych z Was może przyjść propozycja pracy i jest to związane z osobą dawno niewidzianą, dawno niesłyszaną. Nagle po prostu będąc gdzieś, przemieszczając się gdzieś, spotkasz się z kimś, kogo x czasu nie widziałaś, trójeczko. Koleżanka, kolega, dawny znajomy, może kolega ze szkoły albo jakiś dawny sąsiad i będzie dyskusja o pracy i karty pokazują od słowa do słowa. Możesz otrzymać informację, że w jakimś miejscu zwolniło się miejsce pracy i Ty możesz podjąć pracę. I to jest praca poprzez kogoś znajomego, dawno niewidzianego. Osoby, które są w trudnych, skomplikowanych relacjach, w ciągu tych 3 miesięcy ta relacja się rozprasza u Was. Zakończacie związek, kończycie związek, który na ten moment nie rokował na przyszłość. Karty mi pokazują osoby wolne, single, poznają kogoś do relacji z przeznaczenia. Raczej tu czuję energię mężczyzny, jakby jakaś pani poznaje partnera z przeznaczenia. Wyostrzona będzie u Ciebie bardzo mocno intuicja. To będzie bardzo pracowity dla Ciebie czas. Możesz być w takich rozruchach, rozjazdach, możesz jakąś aktywność wprowadzić, skupić się na swoim zdrowiu, zacząć dbać o swoje zdrowie, szukać takiego czegoś, co da Ci komfort, co da Ci lekkość, co da Ci radość. Będziesz szukać sposobu, żeby rozładowywać swoje napięcie, żeby kortyzol spadał i tak dalej. To może być rozwojowy czas, gdzie będziesz dużo się przemieszczać, dużo jeździć, ale karty też mówią, wszelkie ukryte, zakryte informacje będą wychodzić na jaw, a w Tobie może się dużo generować lęku i strachu o to, co będzie, o przyszłość. Możesz napędzać się jakimś strachem, możesz karmić się strachem, więc zwróć na to uwagę. Nie karm się tymi egregorami. Karty też mówią, że to będzie dobry czas do tego, żeby stawiać komuś granice, ale też sobie i więcej od siebie wymagać. Wszystkiego pięknego.